Dzień dobry. Dzisiaj niedziela. Kolejne opowiadanie. Dieta piękności. Żyły kiedyś w pewnym wschodnim kraju dwie piękne siostry. Pierwszą z nich wydano za króla, drugą zaś za pewnego kupca. Jednak z biegiem lat żona króla stawała się coraz bardziej chuda, zmęczona i smutna. Natomiast jej siostra, która mieszkała z kupcem w pobliżu królewskiego zamku, stawała się z każdym dniem coraz piękniejsza. Sułtan wezwał kupca do swojego pałacu i zapytał: Jak ty to robisz? To bardzo proste. Karmię moją żonę językiem. Sułtan wydał więc rozkaz, by przyrządzano zaraz mnóstwo języków baranich, wielbłądzich, a także języków kanarków jako dietę, cud dla jego małżonki. Ale nic nie pomogło. Kobieta stawała się coraz chudsza i wciąż bardziej przygnębiona. Rozzłoszczony sułtan postanowił dokonać zamiany. Wysłał królową do kupca, a wziął jako żonę jego siostrę. Jednak gdy żona kupca stała się królową, szybko straciła na dworze swoją urodę. W tym samym czasie jej siostra, która zamieszkała u kupca, już po krótkim czasie odzyskała swe piękno i urok. Sekret? Każdego dnia kupiec i jego żona rozmawiali ze sobą, opowiadali sobie różne historie i wspólnie śpiewali. Czego i Państwu życzę. Do widzenia.